Dla innych może być tak, że właśnie tęsknicie za tymi czasami, kiedy było e, spokojnie i dobrze. Ale też widzę, że ta energia radości pojawia się w waszym życiu. Mimo wszystko e, będziecie odczuwać tą radość i satysfakcję. Zobaczmy w takim razie, jak wygląda mm, wasza praca. Wasza praca zawodowa. Zatrzymanie, dziesięć mieczy i król buław. E, kochani moi, no tutaj przede wszystkim, tak, em, pokazują się pewne trudności. Natomiast ja mam takie poczucie, że mm, to są takie trudności, które w pewien sposób mają Was dobrze ukierunkować. Wy możecie bardzo tak emocjonalnie do tego podchodzić, do, do jakiegoś zatrzymania czy do jakichś niepowodzeń, ale tak naprawdę ten czas, który tutaj jest Wam dany, dany jest Wam y, po to, żeby zastanowić się nad najlepszymi rozwiązaniami, nad y, najdoskonalszym planem działania. I widzę, że mimo pewnych przeszkód, y, tak jakby na przekór wszystkiemu odpala się w Was siła i energia do działania. I pokazujecie się w energii króla buław, czyli kogoś, kto przejmuje inicjatywę w swoim życiu, dużo działa, ma dobry plan, nie poddaje się, jest postacią charyzmatyczną, jest postacią, która w sposób dojrzały i powiedziałabym stanowczy i konsekwentny realizuje swoje zamierzenia. Króla buław nic nie zraża, nawet najtrudniejsze przeszkody, które mogą być tutaj jemu kładzione pod nogi. On to wszystko pokonuje. Widać tutaj, że odreagowujecie emocjonalnie jakiś trudny czas w waszym życiu, ale widzę również, że bierzecie sprawę w swoje ręce i nadajecie właściwy kierunek, jeżeli chodzi o aspekt mm, pracy. I Król Buław też bardzo często pokazuje zapowiedź dobrej sytuacji materialnej, czyli będą trudności, ale prawdopodobnie będziecie tutaj także wychodzili z tych trudności. Zobaczmy jeszcze finanse. Finanse pokazały mi się wcześniej jako dobre i korzystne dla Was. Zdecydowanie będziecie tutaj przejmować inicjatywę, wychodzić e, z jakimiś propozycjami do świata. Tutaj często są pokazane nowe umowy, nowe współprace, podejmowanie dużo nowych właśnie działań, kreatywność, inspiracja, męska witalność i taka mm, Duża też determinacja w działaniu. Myślę, że finansowo tutaj sprawy będą wyglądały tak, że Wy będziecie dopiero w tym kierunku tutaj zmierzać. W stronę właśnie zawarcia być może jakiejś umowy, pokazania się światu. Będziecie dużo w temacie finansów działać. I te działania będą Wam przynosiły, słuchajcie, powodzenie. Tak? Będą Wam dawały nowe początki i nowe możliwości też zarabiania pieniędzy. E, widzę tutaj też taką sytuację, że jeżeli na przykład gdzieś jesteście w jakiejś firmie, gdzie długo pracujecie, to tutaj będą do Was przychodzić nowe pomysły. Może co dla niektórych będą też się pojawiały e, dwa źródła zarobkowania. Jak najbardziej tak. Zdecydowanie. Dobrze, zobaczmy, kochani, jaka tutaj jest rada dla Was na ten nadchodzący tydzień. Jaka jest rada? As mieczy. Czyli ten tydzień wnosi po prostu e, taką energię uporządkowywania spraw, energię odcinania się od przeszłości, od wszystkiego tego, co trudne, co, co niedobre, co toksyczne. I tu macie też powiedziane, że nie bój się działać ostro, konkretnie, um, walcz o swoje, bo masz tutaj pokazaną energię zwycięstwa, energię siły, energię mm, sukcesu. As mieczy też mówi o tym, że czasami pewne rzeczy mogą przyjść z opóźnieniem, aczkolwiek one są um, w zasięgu Twoich możliwości i tutaj wszystko będzie dla Ciebie dobrze się układało, ale to, czego Ty potrzebujesz, to potrzebujesz ostrych cięć w swoim otoczeniu. Zobaczmy, od czego tutaj najbardziej potrzebujesz się odciąć, odsunąć, co tu wymaga najbardziej uporządkowania. Albo kwestie formalno-prawne, albo bycie w takim zawieszeniu, czyli nie pójdę ani w lewo, ani w prawo, tak? Czyli bycie na rozdrożu, w takim wewnętrznym konflikcie. To wymaga waszego uporządkowania i waszej decyzyjności. Tak jak mówię, tematy formalno-prawne mogą być też bardzo ważne i tu będzie wymagana właściwa też strategia myślenia i działania. Warto przyjrzeć się pewnym tematom w sposób taki jasny, obiektywny i no nie zawahać się użyć, powiedziałabym, takich hmm, konkretnych rozwiązań, żeby wyjść z energii zawieszenia i energii konfliktu. Bo wy tutaj macie pokazaną energię ochrony swojego serca, że wasze serce wymaga ochrony, tak? I wystarczy już, aby ten stan tutaj cały czas tak przedłużać. Z dwóch mieczy ma być as mieczy, czyli decyzja, konkret. To jest tutaj Wam potrzebne. Wszystkiego dobrego, moi kochani. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.